Cześć, witajcie w nowym filmie. Święta Bożego Narodzenia to najwspanialszy czas w roku. Ale czy na pewno? Większość ludzi nie może się doczekać, aż znowu będą święta. Ale nawet w czasie świąt zdarzają się dziwne rzeczy. Dziś pokażę wam dziesięć z nich. Więc weźcie coś do jedzenia i picia i bawcie się dobrze, oglądając ten film. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dziesięć. Dzięki reniferom świętego Mikołaja może on podróżować po całym świecie, aby roznosić świąteczne prezenty. Na czele wszystkich reniferów jest Rudolf. Rudolf znany jest z tego, że jego nos jest czerwony i w dodatku służy również jako światło dla Mikołaja. Chociaż Rudolf ma być tylko fikcyjną postacią, został on uchwycony przez kamerę podczas zabawy w śniegu z innymi reniferami. Czy to może być prawdziwy Rudolf? Wygląda na to, że nagranie zostało zrobione w pobliżu lasu. Na pierwszy rzut oka widzimy kilka zwykłych jeleni, ale w przypadku jednego z nich jego nos wydaje się świecić. Nie wiemy, czy nagranie wideo zostało zmanipulowane, ale według badań naukowych nos reniferów naprawdę mogło zmieniać kolor na czerwony. Numer dziewięć. Czy kiedykolwiek widzieliście świętego Mikołaja w prawdziwym życiu? Jeśli tak, to z pewnością możesz uważać się za szczęściarza. Poniższa historia jest o rodzinie, która postanowiła ustawić kamerę, aby sprawdzić, czy mogą uchwycić świętego Mikołaja kamerą. I udało im się. W Wigilię dwa tysiące czternastego roku Mikołaj wraz z reniferami przybyli gdzieś w pobliżu osiedla mieszkaniowego. Święty umieścił prezenty pod choinką w każdym domu, a następnie widzimy go odlatującego w saniach. Rodzina musiała czuć się bardzo fajnie, gdy następnego ranka oglądali nagranie z dziećmi. Co chcielibyście dostać w tym roku od świętego Mikołaja? Dajcie mi znać w komentarzach. Numer osiem. Być może zastanawiasz się, jak Mikołajowi udaje się przygotować miliony prezentów świątecznych każdego roku. Robi to dzięki setkom elfów, które mu pomagają. Mówi się, że świąteczne elfy pomagają przy produkcji zabawek, a także opiekują się reniferami. W rzeczywistości nie widuje się ich tak często, ale mimo to od czasu do czasu udaje się je uchwycić kamerą. Na poniższym filmie z dwa tysiące trzynastego roku widzimy elfa, który włącza lampki na choince, a następnie chodzi po pokoju. Na innym filmiku pomocnik Mikołaja zdołał dostać się do okna, a następnie przez chwilę patrzy w kamerę. Nie widzimy, co dzieje się dalej, ale prawdopodobnie wkłada prezenty pod choinkę. A może otwiera drzwi dla Mikołaja. Numer siedem. W dzień Bożego Narodzenia nadawano relację telewizyjną na żywo, ponieważ tego ranka spadło dużo śniegu. Reporterka wiadomości o imieniu Jennifer mówiła o opadach śniegu, gdy nagle za nią pojawił się potworny stwór. Ludzie w domach myśleli, że właśnie zobaczyli Yeti w telewizji na żywo. Kamerzysta odwrócił kamerę i nie wiadomo, co stało się potem. Niektórzy myśleli, że futrzany stwór wyszedł z pobliskich gór. Inni sądzili, że to tylko osoba, która przebrała się w strój Yeti.
Chociaż prawdopodobnie był to człowiek, na przestrzeni lat odnotowano wiele obserwacji Yeti. Znaleziono nawet odciski stóp, o których sądzi się, że należały do Yeti. Czy wierzysz, że Yeti naprawdę istnieje w odległych miejscach na Ziemi? Daj mi znać w komentarzach. Numer sześć. Doktor Seuss jest pisarzem książek dla dzieci, który po raz pierwszy opowiedział o zielonym futrzanym potworze Grinch w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Grinch jest opisany jako potwór z twarzą podobną do kota, który mieszka na skraju klifów w Whoville. Ponieważ nie lubi świąt Bożego Narodzenia, kradnie wszystkie prezenty. Ale najwyraźniej istnieje też w prawdziwym życiu, bo w poniższym filmie policja z Dartmouth, Massachusetts spotyka Grincha próbującego wejść do domu. Kiedy Grinch widzi policję, natychmiast upuszcza prezenty. W innym filmie, który znalazłem, Grinch musiał nawet iść na rozprawę i stanąć przed sądem. Po tym, jak sędzia wydał wyrok, Grinch trafił do więzienia. Najwyraźniej ukradł zbyt wiele prezentów. Numer pięć. Chyba nie tylko ja nie przepadam za pająkami. Ale wiecie, co jest jeszcze bardziej przerażające niż zwykły pająk? Świąteczny pająk. Na poniższym filmiku widzimy pająkopodobne stworzenie ubrane w czapkę Mikołaja i czerwony worek, który prawdopodobnie jest pełen prezentów. Ale kto chciałby dostać prezenty od przerażającego pająka? I co musiała myśleć ta osoba, kiedy udało jej się uchwycić tego pająka kamerą? Istnieje duże prawdopodobieństwo, że pająk został animowany komputerowo. Niestety nie udało mi się znaleźć więcej informacji, więc gdzie udał się pająk i co było w czerwonym worku, tego niestety nigdy się nie dowiemy. Ale wyobraźcie sobie, że natknęliście się na takiego pająka podczas świąt Bożego Narodzenia. Zdecydowanie uciekłbym tak szybko, jak tylko potrafię. Numer cztery. Na całym świecie istnieją różne świąteczne tradycje. W rzeczywistości każdy kraj ma swój własny dodatek. Ale to, co mają w hiszpańskim regionie Katalonii, jest bardzo dziwne. Tió de Nadal, bo tak to się nazywa, to pień drzewa z uśmiechniętą twarzą, czerwoną czapką i dwiema nogami. Katalończycy mają tradycję karmienia pnia drzewa resztkami jedzenia tak, aby w Wigilię wyrzuciło z siebie prezenty. Na kilka dni przed Wigilią zaczyna się karmienie pnia, a czasem także przykrywanie go kocem, aby nie było mu zimno. Ale zanim dzieci dostaną smakołyki z pnia, muszą się pomodlić. Następnie wkłada się pień do kominka i prosi się go, aby dał smakołyki. Ponieważ dzisiejsze gospodarstwa domowe tak naprawdę nie mają już kominków, tradycja ta jest kultywowana coraz rzadziej. Numer trzy. Z technologią, która każdego dnia jest coraz bardziej częścią naszego życia, nie jest zaskoczeniem, że Boże Narodzenie jest ekstra specjalne. A może po prostu ekstra straszne. Poznajcie robotyczną wersję reniferów Świętego Mikołaja, stworzoną przez Boston Dynamics. Wyobraźcie sobie, że biegną za tobą. Widzisz, mogą poruszać się i biegać tak jak prawdziwe renifery, ale wygląd robota jest podobny do robotów, które często widzimy w filmach. Mówię o tych filmach, w których roboty próbują zastąpić i przejąć władzę nad ludzkością. Miejmy nadzieję, że do tego nie dojdzie, ale nie można zaprzeczyć, że te robotyczne renifery wyglądają dość przerażająco. Nie wiemy, czy Boston Dynamics ma jakieś dalsze plany poprawy wyglądu zewnętrznego swojego robota renifera.
Ale jest to jedna z firm, która jest w czołówce swoich technologii. W grudniu dwa tysiące dwudziestego roku wrzucili filmik, na którym widzimy, że roboty potrafią teraz tańczyć. Jaka jest Twoja opinia na temat tego typu robotów w przyszłości? Czy uważasz je za przydatne, czy też powinni przestać je rozwijać? Daj mi znać w komentarzach. Numer dwa. Czy kiedykolwiek słyszeliście o Krampusie? Istocie z rogami, która wygląda jak pół diabeł, pół koza. Mówi się, że ta postać jest starożytną tradycją w regionie alpejskim. Jest on opisany jako pomoc świętego Mikołaja, ale jeśli dziecko nie było grzeczne przez cały rok, to zostanie zabrane w worku. Stało się to jednak wielką tradycją. piątego grudnia ludzie wychodzą na ulicę przebrani za Krampusa. Jak podają artykuły, terroryzują oni wtedy okoliczne domy i ulice. W niektórych częściach Alp boją się tego stworzenia, zwłaszcza jeśli słyszało się historię o tym, co Krampus potrafi. Ale w innych miejscach obchody są nieco spokojniejsze, z kilkoma wizytami domowymi, nic więcej. Numer jeden. Święty Mikołaj jest znany ze swojej dobroci i współczucia, szczególnie dla biednych i chorych. Zazwyczaj jest to starszy mężczyzna długą białą brodą i czerwonym strojem oraz czerwoną czapką. Najlepszą rzeczą w Świętym Mikołaju jest to, że daje on wszystkim prezenty. To również dlatego dzieci i dorośli są tak szczęśliwi, aby zobaczyć prawdziwego Świętego Mikołaja. W dwa tysiące trzynastym roku w sieci krążyło wideo, na którym Mikołaj z saniami reniferami został zaobserwowany na niebie. Według kilku źródeł uważano, że zostało to nakręcone w Nowym Jorku. Czy to naprawdę mógł być święty Mikołaj podróżujący po nocnym niebie, aby zostawić prezenty? Niestety nic więcej nie wiadomo o tym wideo, więc zostawimy to wam. Czy wierzycie, że święty Mikołaj jest prawdziwy, czy nie? Czy kiedykolwiek doświadczyliście jakichś dziwnych rzeczy podczas świąt Bożego Narodzenia? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.